Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry. To moja e, jałocha teraz. E, Lulu się nazywa, jakby kto nie wiedział. Ona tutaj mnie ściga, ogólnie rzecz biorąc. Chce, żebym ją głaskał. I nie daje mi spokoju. E, uciekaj, uciekaj, uciekaj. Bo musisz się mi tu pokazać, Luśka. Masz się pokazać tutaj ładnie. Tak, o. Chcę, żebym ją tutaj głaskał, o. Nie odpuszcza, nie da, nie, nie da, nie da, nie da za, za, za wygraną. Yy... Zwierzę jest no oswojone, tak oczywiście, przyjazne. Będzie do zacielenia szło niedługo tutaj. To pasek chyba jest dobrze, nie jest za ciasno ta. Yy, no i to, to, to zemści się tak, krowa się zemści, na, na trawie się zemści zaraz, będzie zemsta, tak. Yy, tutaj nie ma zmiłuj, ona zaraz pójdzie na łąkę, tam jest łąka, tak. No tutaj mnie próbuje, tak, ona tutaj jest dosyć zainteresowana moją nogą, tutaj nie daje mi spokoju. Zostaw mnie, zostaw, uciekaj, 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 Luśka, zostaw mnie w spokoju, cholera. Eee... No i czochradła chyba po prostu potrzeba i traktuje mnie jako czochradło. Eee... Tutaj kozy oczywiście tam parę zostało, trzy, trzy czy cztery. Cztery kozy zostały, z tego <laughs> dwie, dwie podają mleko, przepraszam. Dwie podają mleko. No to stado się przeredukowało od zeszłego roku, tak. Ale to nie będzie problemów. Tutaj Luśka za nie będzie tutaj dobrze, wydatnie pracowała na łące. Za te koziska. Dwie zostawiłem dla siebie, no bo interes był kiepski, a więcej tego nie potrzeba, więc przeredukowałem stado. No, z interesu to trochę lepiej mi się z gęsiami zaczyna robić, trochę to lepiej zaczyna wyglądać i może to będzie jakiś temat. Eee, no, mówię, będzie, ja będę ją zacielał, będę ją zacielał w, w czerwcu albo w lipcu. Żeby było dosyć wyrostowe zwierzę, żeby on miał te piętnaście szesnaście miesięcy i wtedy będzie dobry do tego temat. Z takich porad hodowlanych, no warto takie zwierzaki odrobaczyć zawsze. No teraz będę je odrobaczał po pięciu miesiącach, znowu je odrobaczę. Sam spróbuję tutaj weterynarza, nie będę turbował. No i wszystko się dzieje ok, wszystko dobrze. Dziękuję, pozdrawiam.